Cześć, dzisiaj mam do naprawy takie słuchawki. Bardzo fajne, nie bolą uszy. Ta gąbka jest taka poszarpana, ale to nie szkodzi. Naprawdę miło, miło się słucha. Usterka była taka, że jeden przycisk z głośności minus był uszkodzony. Cały czas był naciśnięty. Teraz po trzech tygodniach zauważyłem, że tu jest kabel urwany na samym końcu. Jak go poruszam, to widzi, nie widzi. Muszę to rozebrać, rozciąć, skrócić kabel i znowu będą jak nowe. Do dzieła. Więc bierzemy taki chiński nożyk do tapet, pamiętając o tym, że bardzo dobrze ucina palce. Musimy to rozciąć wzdłuż zgrzewu. Prawdopodobnie to jest zgrzewane ultradźwiękami. Teraz wystarczy jeszcze wyciągnąć sobie to, skrócić kabel, zalutować na nowo i skleimy to kropelką. Będzie talala. Więc tak, kabel obcięty, kawałek za tym, co było złamane. Jest tu już nałożony termokurcz, żeby się ta, ten oplot nie rozwalał, żeby mi to się nie... Wziąłem tutaj dremela i musiałem tutaj trochę wyciąć w środku, żeby mi się to tam zmieściło. Wspomniałem, że mam po trzech tygodniach mi się to stało. Słuchawki dostały drugie życie, ponieważ te słuchawki już były wyrzucone, spisane na straty. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, niż udać znowu trzysta pięćdziesiąt złotych w sklepie za nowe, a one mi jeszcze posłużą dość długo. Zaraz to kleję, będę sprawdzał, czy to działa. Więc tak, wtyczka już jest sklejona. Nie wyszło to najgorzej, prawie nie ma śladu. Wygląda to jak oryginał. Do klejenia używam takiego kleju cyjanoakrylowy. Jest to chyba jeden z lepszych klei, ale chciałbym Was też ostrzec, żeby zakładać okulary ochronne w czasie korzystania z tego kleju. Tak musi być. Muszą być okulary. Mam już doświadczenie z tym klejem i naprawdę jak do oka wejdzie, tragedia. Motto na dzisiaj: nie wyrzucaj, wykorzystaj. Jeśli się podobało, łapka do góry. Cześć!